Oczywiście, że poparłam projekt filmu o rotmistrzu Pileckim. Jeżeli tylko mogłabym w jakiś sposób poprzeć każdą taką akcję, to będę popierać każdą promocję, każdą, każdą formę przekazywania wiedzy o żołnierzach zwanych żołnierzami wyklętymi. W tym momencie rotmistrz Pilecki jest już taką postacią czołową, jest bohaterem walki z dwoma totalitaryzmami, więc tutaj myślę, że sam pomysł zrobienia filmu jest bardzo, bardzo szczytny. No, jest to postać, ma, jak mało która postać, warta upamiętnienia. I wydaje mi się, że film jako sztuka przemawiająca za pomocą i obrazów, i emocji ma ogromną, ogromny w sobie potencjał przekazywania wiadomości ludziom, którzy nigdy nie sięgną po żadne opracowanie naukowe, po żadną książkę, nawet nie historyczną, nawet zwykłą, popularną, naukową. I jednocześnie film jest takim środkiem przekazu do ogromnej rzeszy publiczności, jest środkiem masowego przekazu. Także jest to rzecz, którą możemy się posługiwać, przemawiając do młodzieży, przemawiając do ludzi mojego pokolenia, w którym zarówno w tym pokoleniu, jak i w pokoleniu starszym niestety wiedza o tych żołnierzach, o żołnierzach wyklętych jest żadna. Ludzie nie mają, nie mają w ogóle pojęcia o tym, że kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy walczyło po czterdziestym piątym roku z sowieckim okupantem. Nie znają ich nazwisk, same rodziny boją się do tej pory do tego przyznać, do nich przyznać. To jest rzecz niewiarygodna, a jednak cały czas w naszej rzeczywistości właśnie z taką postawą się spotykamy. Jeżeli przemówimy, pokażemy prawdę o tych żołnierzach, to przywrócimy ich do pamięci Polaków.